Niemożliwe. Ja muszę z nią porozmawiać.
Po co tracić czas? Ta manipulatorka zawsze znajdzie sposób, żeby się wyłgać. I oczywiście Adrien będzie jej bronił. Tacy toksyczni ludzie są niebezpieczni. Musisz odsunąć się od niej jak najdalej, najlepiej od razu. Wiem, że to okropne, ale inaczej się nie da.
Laila Rossi miała rację. Emocje Kagami są bardzo silne. Na szczęście mam lekarstwo na jej cierpienie.
Och, Kagami, nie! Nie możesz się aż tak denerwować. Nie ty, jesteś zbyt doskonała.
Riposto Prime! Jestem monarcha. By pomóc ci się zemścić, oddaję ci twoje moce. Ale tym razem, byś przedarła się przez zasłonę kłamstw, dam ci też dodatkową broń. Waze! Twoja moc jest teraz moja! Transfer! Przesyłam ci właśnie moc kwami ochrony, bo oprócz miecza trzeba mieć tarczę.
Pora zdemaskować Marinette Dupain-Cheng.
Marinette? Naprawdę niezła z ciebie aktoreczka.
Kagami, posłuchaj!
Już nigdy więcej!
Musimy powstrzymać szał Kagami. Plak, wysuwaj pazury!
Przez to nikogo nie omamisz swoim słodkim spojrzeniem.
Zamień się w Biedronkę. Może szczęśliwy traf pomoże ci się stąd uwolnić.
Wtedy wszyscy zobaczą, że Marinette to Biedronka. Utknęłam!
Kagami!
Czarny kot!
Kagami, walczyliśmy kiedyś ramię w ramię. Używałaś Miraculum Smoka jako Ryuko. Zaufaj mi, odłóż swój miecz.
Nie próbuj mną manipulować!
Kiciu, wiem, że mnie nie słyszysz, ale zrób to, co zawsze robisz. Bez namysłu użyj kotaklizmu, a będzie dobrze. Proszę, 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 bardzo proszę.
Kotaklizm!
Ach, dziękuję, czarny kocie, to było straszne.
Uciekaj stąd.
Nie!
Tiki, kropkuj! Szczęśliwy traf! Co, Oliwa? Cześć, Kiciusiu!
Kropeczko, w samą porę!
Czemu stajecie w obronie kłamcy?
Już kiedyś uratowałaś tę dziewczynę. Nie może być taka zła, jak mówisz.
Czarny kot ma rację, pomyliłaś się.
Nie macie o niej pojęcia. Widzieliście ją raz. Ja znam ją lepiej niż wy!
Pora na dobrze naoliwiony mecz baseballa.